Czy Europa naprawdę rozumie, jak blisko jesteśmy nowej fazy wojny? Ukraina wzmacnia swoją pozycję, niszczy rosyjskie terminale, drony zatapiają nielegalne tankowce, a Kazachstan, Turcja i Orban zaczynają naciskać na Kijów, aby się uspokoił. Tymczasem Moskwa pogrąża się w chaosie. Rakieta Sarmat wybucha, rosyjski budżet się wali, a propaganda histeryzuje. Jako wicepremier Polski mówię jasno. To moment, w którym Zachód musi zdecydować, czy broni zasad, czy swoich iluzji. Jako wicepremier Rzeczypospolitej Polskiej przywykłem do obserwowania europejskiej polityki z perspektywy, która łączy interes narodowy z odpowiedzialnością za bezpieczeństwo całego regionu. Ale w ciągu ostatnich miesięcy wydarzyło się coś, czego nie obserwowaliśmy od lat. Ukraina przestała reagować, zaczęła działać. Rosja przestała dominować, zaczęła się bronić. A Europa przestała słuchać własnych ekspertów. Zaczęła słuchać lobbystów, biznesowych partnerów i polityków, którzy widzą w wojnie szansę na powrót do świata sprzed dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niestety taki świat już nie istnieje. Rosyjska inwazja zmieniła architekturę bezpieczeństwa, strukturę handlu, ekonomikę transportu i sposób, w jaki myślimy o roli państwa. Zrozumienie tego jest kluczowe dla Polski. Nasze bezpieczeństwo zaczyna się w Charkowie, Odessie i Dnieprze, nie na granicy w Terespolu. Dlatego jako wicepremier mam moralny obowiązek mówić to, czego inni wolą unikać. Pierwszym elementem nowej układanki są działania Ukrainy. Ataki na rosyjskie terminale paliwowe i infrastrukturę logistyczną nie są aktem desperacji. To jest świadoma, dobrze zaplanowana strategia wyniszczania gospodarki agresora. Rosja sprzedaje ropę, finansuje z niej rakiety, drony i bomby, które spadają na ukraińskie miasta. Im mniej ropy sprzedaje, tym mniej ma rakiet. To matematyka wojny, której wielu europejskich polityków nie chce widzieć, bo kłóci się z ich marzeniem o powrocie stabilności. Kiedy Ukraina uderza w rosyjski terminal, nie uderza w Kazachstan, Turcję czy kogokolwiek innego. Uderza w serce rosyjskiej machiny wojennej. Dlatego naciski ze strony państw, które od lat korzystają na rosyjskim eksporcie energii, są nie tyle absurdalne, co moralnie wątpliwe. Turcja boi się utraty wpływów na Morzu Czarnym, Kazachstan boi się Moskwy. Orban boi się, że Kijów zniszczy jego dotychczasowy model uzależnienia energetycznego od Rosji. Europa nie może jednak pozwolić, by bezpieczeństwo czterystu pięćdziesięciu milionów Europejczyków dyktowały państwa, które nie są gotowe bronić własnej przyszłości.
Drugi element to sytuacja wewnętrzna w Rosji. Kraj, który przez lata budował wizerunek militarnego kolosa, dziś produkuje rakiety, które wybuchają na własnym terytorium, zanim osiągną choć jeden procent zakładanego zasięgu. Sarmat miał być dumą Putina. Zamiast tego stał się symbolem erozji przemysłu, korupcji i degrengolady rosyjskiej nauki. Państwo, które nie potrafi utrzymać kontroli nad własnym arsenałem, jest zagrożeniem nie tylko dla Ukrainy, jest zagrożeniem dla świata. Wreszcie trzeci element – presja Zachodu. Ukraina jest dziś pod ogromną kontrolą Waszyngtonu i stolic europejskich. Każda zmiana, każdy ruch, każde śledztwo i dymisja interpretowane są przez pryzmat wiarygodności. Rozumiem to. Pomoc wojskowa musi iść w parze z przejrzystością. Ale Zachód musi również zrozumieć, że Ukraina prowadzi największą wojnę dwudziestego pierwszego wieku, a nie konkurs perfekcyjnego zarządzania publicznego. Jednocześnie pojawia się pewna hipokryzja. Państwa, które latami ignorowały rosyjską korupcję, dziś wymagają od Ukrainy natychmiastowego oczyszczenia wszystkich struktur. To słuszne oczekiwanie, ale także dowód, że Europa musi skończyć z polityką podwójnych standardów. Jeśli wymagamy od Kijowa przejrzystości, to samo powinniśmy wymagać od Budapesztu, Wiednia czy Berlina, które przez lata otwierały drzwi Kremlowi. Polska nie ma luksusu udawania, że ta wojna jej nie dotyczy. Rosja stoi za naszym progiem. Każdy sukces Ukrainy oddala widmo rosyjskiej agresji. Każdy błąd Zachodu przybliża ją. Dlatego Polska musi być krajem, który mówi wprost. Jedyną drogą do pokoju jest osłabienie rosyjskiej zdolności prowadzenia wojny, a nie negocjacje z państwem, które łamie wszystkie traktaty, które kiedykolwiek podpisało. Wnioski, które wyciągam jako wicepremier Polski, muszą być jasne, wielowymiarowe i pozbawione złudzeń. Bo złudzenia są dziś największym wrogiem Europy. Żyjemy w czasie, w którym sentymentalizm jest luksusem, na który nie mogą sobie pozwolić ani nasze służby, ani nasze społeczeństwa, ani przyszłe pokolenia. Wojna Rosji przeciwko Ukrainie obnażyła strukturalne słabości europejskiej polityki zagranicznej, ale też pokazała, gdzie znajdują się realne fundamenty naszej siły. I właśnie dlatego, analizując wszystkie wydarzenia ostatnich miesięcy, przedstawiam zestaw kluczowych wniosków, które powinny wyznaczać kierunek europejskiej polityki. Pierwsza. Ukraina udowodniła, że potrafi adaptować się szybciej niż Zachód. Jednym z najbardziej niedocenianych aspektów tej wojny jest dynamika ukraińskiej adaptacji. Ukraina nie prowadzi wojny według podręczników NATO, nie korzysta z przewagi liczebnej, nie dysponuje przewagą powietrzną ani przewagą przemysłową, a mimo to zaskakuje przeciwnika. Nie improwizacją, lecz zdolnością do uczenia się w czasie rzeczywistym.
Ataki na rosyjską infrastrukturę paliwową to przykład nowej doktryny, wojna ekonomiczno-logistyczna, która godzi w kluczowe segmenty rosyjskiej zdolności bojowej. To nie jest desperacja, to kalkulacja i Zachód musi ją rozpoznać. Drugi. Rosja traci nie dlatego, że Ukraina jest silniejsza, ale dlatego, że sama zjada własne fundamenty. Rosja padnie ofiarą nie ukraińskiej strategii, lecz własnego systemu. Korupcja, degradacja naukowa, brak wolnego rynku, militarny centralizm, propagandowe myślenie zastępujące analizę. To wszystko doprowadziło do katastrofy przemysłowej. Rakieta Sarmat, która miała rzekomo straszyć NATO, stała się symbolem tego upadku. Nie chodzi o to, że eksplodowała. Chodzi o to, że dwadzieścia lat inwestycji, miliardy dolarów i tysiące specjalistów doprowadziły do efektu, który mógłby ośmieszyć każde państwo. Rosja nie jest kolosem. Rosja jest systemem, który wygląda groźnie tylko wtedy, kiedy nikt go nie dotyka. Trzecie. Państwa krytykujące Ukrainę kierują się nie pokojem, lecz własnymi interesami. Gdy Turcja mówi, że Ukraina destabilizuje region, mówi to państwo, które samo destabilizowało północną Syrię, Liban, Morze Egejskie, Cypr i fragmenty Libii. Gdy Kazachstan mówi, że cierpi finansowo, mówi państwo, które nigdy nie miało odwagi powiedzieć Moskwie nie w żadnej kwestii strategicznej. Gdy Orban mówi, że Ukraina powinna przegrać wojnę, mówi lider kraju, którego gospodarka od lat jest uzależniona od rosyjskiego gazu i infrastruktury nuklearnej, a który doprowadził Węgry do międzynarodowej izolacji. To nie są głosy pokoju, to są głosy biznesu i strachu. Europa musi nauczyć się je ignorować. Cztery. Zachód musi zakończyć epokę moralnych gestów bez konsekwencji. Od dwa tysiące czternastego roku Zachód był mistrzem gestów. Szczyty, deklaracje, ostrzeżenia, głębokie zaniepokojenia. Tylko że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku świat wkroczył w nową epokę. Epokę, w której wojny nie wygrywa się wartościami, lecz zdolnością do ich obrony. Polska rozumie to lepiej niż wielu w Europie. Dlatego wnioskiem jest to. Musimy przestać traktować pomoc Ukrainie jako akt filantropii, a zacząć traktować ją jako inwestycję w nasze własne bezpieczeństwo. Piąta. Ukraina potrzebuje wsparcia, ale także reform i obie te rzeczy nie wykluczają się. Wielu polityków myśli w sposób zero-jedynkowy. Albo wspieramy Ukrainę, albo ją krytykujemy. To błąd. Ukraina może być jednocześnie państwem bohaterskim i państwem wymagającym reform. Może być ofiarą agresji i państwem, które musi rozliczyć korupcję. Może być sojusznikiem Zachodu i jednocześnie partnerem, który potrzebuje modernizacji.
Zachód nie może bać się mówić Ukrainie prawdy, ale musi jednocześnie pamiętać, kto jest agresorem. Nie Ukraina, nie U S A, nie Zachód. Agresorem jest Rosja. I każdy, kto oczekuje od Ukrainy doskonałości podczas największej wojny Europy od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, nie rozumie, czym jest wojna. sześć. Rosja świadomie próbuje przerzucać odpowiedzialność za swoje porażki na Zachód. Kiedy rosyjskie systemy zawiodą, mówią, że to sabotaż NATO. Kiedy rosyjska armia poniesie straty, mówią, że to broń Zachodu. Kiedy w Rosji brakuje pieniędzy, mówią, że to złośliwość Zachodu. Propaganda Kremla robi wszystko, by stworzyć narrację, że Rosja jest oblężoną twierdzą. Ale każdy wniosek analityczny mówi coś innego. Rosja jest oblężona nie przez Zachód, lecz przez własną degenerację. siedem. Europa musi zrozumieć, że pokój nie jest celem, lecz konsekwencją siły. W Europie dominuje naiwna idea, że jeśli będziemy rozmawiać z Rosją, to Rosja stanie się odpowiedzialna. Nie stanie się. Nie jest to kwestia Putina, lecz systemu. System rosyjski jest skonstruowany tak, że nagradza agresję, a karze kompromis. W takim systemie pokój można osiągnąć tylko wtedy, gdy agresor poniesie realne konsekwencje. To dlatego pokój po drugiej wojnie światowej był możliwy, bo agresor został pokonany, nie negocjowany, pokonany. Prognozy dotyczące przyszłości wojny, Europy i systemu bezpieczeństwa muszą być brutalnie szczere. Jako wicepremier Polski widzę te procesy codziennie, w raportach wywiadowczych, w rozmowach ministerialnych, w dokumentach NATO oraz w analizach, które spływają do polskich instytucji. Świat wchodzi w nową fazę. Jeśli Europa zrozumie ją na czas, ma szansę wyjść z niej silniejsza. Jeśli nie, zapłaci cenę, która może być największa od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Poniżej przedstawiam zestaw prognoz, które wynikają z obserwacji ostatnich miesięcy, zachowań Rosji, determinacji Ukrainy i napięć w samej Europie. Pierwsza. Wojna wejdzie w fazę eskalacji asymetrycznej. Rosja będzie udawać stabilność, ale fakty będą inne. Jej zdolności ofensywne będą maleć, a zdolności do destabilizacji rosnąć. Kreml nie będzie w stanie prowadzić pełnoskalowych ofensyw. Zamiast tego zwiększy cyberataki, spróbuje zdestabilizować Mołdawię, Armenię i Gruzję, uruchomi instrumenty energetyczno-logistyczne, wzmocni kampanie dezinformacyjne w Unii Europejskiej. Nie będzie to eskalacja w tradycyjnym sensie, będzie to eskalacja w cieniu. Europa musi się do tego przygotować.
Druga. Ukraina będzie kontynuować uderzenia na infrastrukturę Rosji. Nawet jeśli część państw będzie naciskać, by tego nie robić, Ukraina będzie kontynuować strategię głębokich uderzeń. To logiczne. Rosyjskie lotniska, logistyczne węzły paliwowe, rafinerie, mosty kolejowe, porty towarowe to klucz rosyjskiej zdolności prowadzenia wojny. Uderzenia będą coraz bardziej precyzyjne, a Ukraina, dzięki współpracy z Norwegią i innymi państwami, zacznie masowo produkować nową generację dronów. To zmieni charakter wojny na lata. Trzecia. Rosja będzie ponosić coraz częstsze porażki technologiczne. Sarmat to nie wyjątek, to zwiastun. Rakieta, która miała być symbolem rosyjskiej potęgi nuklearnej, stała się symbolem totalnej zapaści przemysłowej. To dopiero początek. Przewiduję kolejne awarie systemów rakietowych, problemy z produkcją amunicji, erozję jakości części zamiennych, rosnące znaczenie prymitywnych rozwiązań zastępczych. Nie dlatego, że Ukraina ma dostęp do technologii NATO, choć to też pomaga, ale dlatego, że rosyjski system nie jest w stanie utrzymać spójności. cztery. Wewnętrzne napięcia w Rosji będą narastać. Upadek Sarmata, katastrofy przemysłowe, braki finansowe – to wszystko będzie prowadzić do narastających konfliktów między F S B, G R U, Roskosmosem a Ministerstwem Obrony. Rosja nie kontroluje już jednolitego frontu wewnętrznego. Elity będą walczyć o zasoby, wpływy, kontrakty zbrojeniowe i lojalność struktur regionalnych. W pewnym momencie Kreml może próbować wymienić część kierownictwa, wprowadzić nowe represje, eskalować retorykę nuklearną. Ale będzie to oznaka słabości, nie siły. Piąty. U S A będą coraz bardziej naciskać na europejską samodzielność. Waszyngton ma świadomość, że nie może wiecznie finansować siedemdziesiąt procent ukraińskiej obrony. Prognoza jest jasna. Więcej ciężaru spadnie na Unię Europejskiej. Powstaną nowe mechanizmy finansowe. Nastąpi integracja przemysłów obronnych Unii Europejskiej i Ukrainy. Kraje, które nie dostosują się, zostaną zmarginalizowane. Europa musi zrozumieć. Obama mówił o piwocie do Azji, Biden mówi o globalnej rywalizacji z Chinami, a kolejny prezydent U S A, niezależnie od partii, będzie zmuszony ograniczać koszty. Ukraina nie może być na łasce zmieniających się trendów politycznych w Kongresie. Musi mieć europejską kotwicę bezpieczeństwa. Szósty. Europa będzie się dzielić na dwa bloki w podejściu do Ukrainy. Pierwszy. Państwa, które rozumieją realia wojny. Polska, kraje bałtyckie, Finlandia, Czechy, Rumunia, Holandia. Drugi. Państwa, które będą szukać kompromisu za wszelką cenę. Węgry, Austria, część Niemiec, Słowacja, część Włoch. Im dłużej potrwa wojna, tym bardziej wyraźny będzie podział. Ten konflikt zdefiniuje europejską politykę na całe pokolenie.
siedem. Ekonomiczna rola Ukrainy zacznie gwałtownie rosnąć. Ukraina stanie się centrum produkcji dronów, ekspertem w systemach antydronowych, zapleczem cyberbezpieczeństwa, partnerem w produkcji broni precyzyjnej. Europa nie ma wyboru. Musi budować zdolności wojskowe poza granicami Unii Europejskiej, bo produkcja w Europie jest zbyt wolna, koszty są zbyt wysokie, procesy biurokratyczne zbyt sztywne. Ukraina daje Europie to, czego ta nie ma – szybkość i elastyczność. Ósme. Rosja spróbuje wymusić pokój pod własne warunki. Będzie próbować szantażu energetycznego, nuklearnego, migracyjnego, informacyjnego. Ale żadna z tych metod nie będzie działać tak skutecznie jak w przeszłości. Świat jest bardziej odporny, a Rosja słabsza. Celem Kremla będzie zamrożenie konfliktu, żeby odbudować armię, zmodernizować przestarzałe systemy, poczekać na zmianę polityczną w Europie lub U S A. Europa musi nigdy nie zaakceptować zamrożonej wojny, bo zamrożone wojny w rosyjskiej doktrynie są tylko przerwą przed kolejną ofensywą.